Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu Ekstra. Tym razem znajdujemy się w punkcie adopcyjnym Pruszkowskiego Stowarzyszenia na Rzecz Zwierząt i będziemy kontynuować temat, który już rozpoczęliśmy niejako wywiadem z panią Magdaleną Naparty, czyli dyrektorem Pruszkowskiego Powiatowego Sanepidu, czyli co się dzieje w świetle czerwonej strefy w Pruszkowie. Ona jest ogólnie w całej Polsce. Więc zacznijmy od tego. Od soboty również Pruszków znajduje się w czerwonej strefie. Czy to przysporzy Wam jakichś kłopotów, czy nic absolutnie się nie zmieni?
W tym momencie, żeby zwiększyć komfort naszych podopiecznych, wydłużyliśmy godziny spacerów. Wcześniej było od godziny 10 do 14, teraz są do godziny 16. Właśnie też po to, żeby zmniejszyć możliwość tego, że kilka osób tutaj ze sobą się spotka, żeby bardziej rozłożyć te spacery w czasie. Ale oprócz tego nic w żaden sposób to się u nas nie zmieniło. Cały czas działamy tak samo.
A powiedzcie jeszcze jedno pytanie dotyczące tego, bo wiadomo, że wielką pomocą dla Was są osoby, które przekazują Wam karmę, które Was wspierają. Czy coś się zmienia też w tym przypadku? To znaczy chyba raczej będzie trochę utrudnione przyjechanie tu samemu i ewentualnie może zostawienie pod drzwiami do punktu.
Zazwyczaj jest tak, że jeżeli ktoś chce zostawić dla nas jakieś dary, to najpierw do nas dzwoni, umawiamy się na konkretną godzinę i właśnie odbywa się to w ten sposób, że rzeczy są pozostawiane przed bramą i potem my to sobie zabieramy, pakujemy do nas do magazynu. Cały czas to się kręci, nie ma jakiegoś przestoju, cały czas dostajemy mnóstwo wsparcia od mieszkańców. Nie tylko od mieszkańców Pruszkowa, bo również ludzie z Warszawy, ludzie z Piastowa pomagają nam, właśnie przekazują nam karmę, przekazują nam koce, kołdry dla psów. Tak więc naprawdę cały czas jesteśmy w każdym możliwy sposób dopieszczani przez naszych obserwatorów.
Przy pierwszym lockdownie albo przy pierwszych informacjach dotyczących tego, że rzeczywiście sytuacja koronawirusa w Polsce nie jest taka łatwa, jakby nam się mogło wydawać. To mówię cały czas o marcu. Dzisiaj mamy nieporównywalnie większą liczbę zachorowań. Była taka tendencja, która mówiła nam, że ludzie coraz częściej biorą psy. Ja jestem ciekawy, jak to wygląda w konfrontacji z rzeczywistością, ponieważ wzrosło zapotrzebowanie na psy i to o tym mówili chyba otwarcie wszyscy, którzy prowadzą punkty takie jak chociażby wy.
Jak wygląda sytuacja tych psów teraz? Czy one wracały? Jak w ogóle u Was to wygląda? Czy więcej psów przyjeżdża, czy więcej jest adoptowanych?
My na kwiecień zawiesiliśmy całkowicie adopcję. Powiedzieliśmy ludziom właśnie, że nie chcemy, żeby była taka sytuacja, że skończy się ta masowa kwarantanna i psy będą do nas wracały. I osoby, które naprawdę chciały od nas adoptować psa, czekały. Czekały do następnego miesiąca i w maju udało nam się wyadoptować 10 psów, więc to naprawdę duża liczba. I w tym momencie nie ma żadnego zwrotu z adopcji, więc każdy z tych psów ma się bardzo dobrze, ma fantastyczny dom. W tym momencie nie ma czegoś takiego, nie ma takiego boomu na adopcję. My mamy w tym momencie 23 psy na punkcie, jest bardzo ciasno. Adopcje powoli zaczynają się ruszać, ale tak naprawdę od tego czerwca, lipca do teraz było ich bardzo mało. Psów jest bardzo dużo na punkcie. Niedługo zaczyna się zima, boimy się, że znowu tak jak w zeszłym roku będziemy mieli boom ze szczeniakami. Tak więc no, staramy się jak najbardziej propagować adopcję tych naszych psiaków, ogłaszamy się wszędzie, gdzie tylko możemy. W tym momencie 4 psy są w trakcie procedury adopcyjnej. Mamy nadzieję, że zakończy się to adopcją.
Wydaje mi się, że ostatni raz, kiedy rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o radysiakach, o tych psach, które, jak sama określiłaś, przyjechały do Was na Waszą prośbę z psiego Auschwitz. Proszę, powiedz nam, jak wygląda ich sytuacja teraz? Czy udało się je wyadoptować?
Jeden z tych psów ma nowy dom, mieszka w Kędzierzynie-Koźlu. Tak więc kawałek drogi pojechał do swojego nowego domu. Reszta na razie cały czas jest u nas. Troszeczkę zrobiliśmy roszady, jeżeli chodzi o to, jak mieszkają ze sobą, ponieważ jedna suczka, ta z tych bardziej wylęknionych, mieszka teraz z Walentym. I to było super posunięcie, bo Walenty pokazuje jej, że człowiek jest fajny, nie dzieje się żadna krzywda ze strony człowieka dla niej. I dzięki temu ona zaczęła już wychodzić normalnie na spacery. Zaprzyjaźniła się z nami, bardzo fajnie na nas reaguje, potrafi nam dawać buziaki, więc naprawdę super, super sprawa się z nią rozwinęła. Reszta też bardzo fajnie się zachowuje. Cały czas ten jeden czarny psiak Fart, który był taki zamknięty, no nie daje się jeszcze tak do końca poznać. Pracuje z nim w tym momencie behawiorystka, przyjeżdża do niego kiedy tylko może. Daje nam wskazówki, w jaki sposób my się mamy zachowywać wobec niego, żeby on reagował na nas pozytywnie. Więc mam nadzieję, że w krótkim czasie no, da się nam poznać jako fajny psiak.
Rzuciło mi się fajne hasło, które zresztą możecie wykorzystać. Dziewczyny, chłopaki, bierzcie radysiaki.
<laughs> W sumie tak, no bardzo fajne, takie chwytliwe. No na pewno będziemy propagować te adopcje też tych psów, bo no one też, każdy pies zasługuje na dom, ale one przeszły naprawdę przez piekło. Reszta z tych naszych psów ma tutaj naprawdę dobrze, mają jeść codziennie ciepło, kocyki, zabawki, a one bardzo długo tego nie miały.
Kończy się październik, bo przy końcu października nagrywamy ten materiał i mam takie wrażenie, że zawsze z początkiem listopada zaczyna się ten przeklęty dla was sezon, czyli sezon nietrafionych adopcji. Szykujecie jakąś po raz kolejny akcję, która będzie próbowała uświadomić, że pies nie jest prezentem?
Cały czas to trzeba edukować, trzeba non-stop, bo no niby ludzie rozumieją, ale czasem jednak doświadczenie pokazuje, że nie rozumieją, więc co roku zawsze będziemy o tym mówić, że no pies nie jest prezentem. Bardzo możliwe też, że też w połowie grudnia wstrzymamy adopcję, tak jak już robiliśmy to poprzednio, żeby właśnie nie było takiej sytuacji, że piesek będzie owinięty kokardą i czekał pod choinką albo kotek, więc no mam nadzieję, że i tak tej sytuacji jest coraz mniej. My też w przełomie stycznia, lutego nie mieliśmy w tym roku jakiegoś dużego napływu psów. Tak więc mam nadzieję, że ludzie są coraz bardziej świadomi tego i wszystko idzie w coraz lepszym kierunku.
Jesteście w czasie przygotowywania pewnego rodzaju niespodzianki dla mieszkańców. Ja nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić i wyjść naprzód, natomiast będzie to niespodzianka związana niejako z fotografią i dniami tygodnia. Czy mogłabyś to uzupełnić?
No tak, większość informacji akurat na temat tego projektu jest na naszym Instagramie niż na naszym Facebooku, ale tak, szykujemy kalendarz na przyszły rok. Tylko to nie będzie taki kalendarz, jak był wcześniej, czyli same pieski, same kotki, tylko zaprosiliśmy do współpracy bardzo wiele osób znanych właśnie z Instagrama, osób, które są bardzo zasięgowe i dzięki którym możemy dojść do większej ilości odbiorców. Dzisiaj będzie trzeci dzień sesji zdjęciowych. Bardzo możliwe, że dzisiaj już tę sesję zamkniemy. Oprócz tego, że będą właśnie takie bardziej znane osobistości z nami współpracować, też zaprosiliśmy do współpracy lekarzy weterynarii, którzy na stałe z nami współpracują, bo dla nas to są tacy też lokalni bohaterowie i chcielibyśmy też w jakiś sposób ich uwiecznić, upamiętnić w tym kalendarzu. Tak więc myślę, że to będzie Fajny pomysł. Mam nadzieję, że w połowie grudnia już będzie już wszystko gotowe, no bo jednak to trzeba, prawda, zaprojektować, wydrukować. Kalendarze będą na pewno dostępne w dwóch lecznicach weterynaryjnych w Pruszkowie, no i przez nas bezpośrednio przez Facebooka będzie również można kupić. Ceny jeszcze nie zdradzę, bo jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie duży odzew. Nakład też robimy większy niż zazwyczaj. Tak więc mam nadzieję, że to wszystko fajnie się uda zrobić i wszystkim się ten kalendarz spodoba.
W takim razie trzymamy kciuki za kalendarz. Moją rozmówczynią była Agata Gałka, wiceprzewodnicząca Pruszkowskiego Stowarzyszenia na Rzecz Zwierząt, a ja z Państwem się teraz żegnam i mówię do następnego razu.